Jesteśmy w zajeździe Dębina w Żywcu. Od pewnego czasu stał się on ośrodkiem dla uchodźców z Ukrainy. Przyjechaliśmy tu 24 grudnia, czyli w Wigilię Bożego Narodzenia.
Mogę tak powiedzieć, mieszkańcy miasta Żywca, pomimo to, że waszą ojczyzną jest Ukraina, ale jesteście teraz mieszkańcami miasta Żywca i traktujemy was tak jak mieszkańców tego miasta.
Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, jakim jest Wigilia, 24 grudzień. Postanowiliśmy razem właśnie z Zajazdem Dębina podsumować te nasze ostatnie miesiące. Ostatnie miesiące, gdzie razem pomagaliśmy 120 osobom tutaj w Zajeździe Dębina. Organizowaliśmy różne zajęcia, żeby zająć im czas, żeby nie musieli myśleć o wojnie. Mieli zajęcia artystyczne, sportowe, wyjazdy do kin, Mikołajki, wiele się działo. Dzisiaj chcieliśmy właśnie podsumować te zajęcia, ten cały czas z nimi przebyty. Oczywiście te wszystkie zajęcia odbyły się dzięki grantowi Razem Możemy Więcej z Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej.
Dzieci z Ukrainy przygotowały specjalny program polskich i ukraińskich kolęd.
Dzisiaj w ogóle szczególny dzień, dzień Wigilii. Spędzimy go razem wspólnie z Ukraińcami, którzy no niestety nie z własnej woli są wśród nas, ale chcemy w ten wyjątkowy dla nas, Polaków, szczególny dzień, aby poczuli tą wyjątkową atmosferę Bożego Narodzenia, abyśmy się wspólnie z nimi mogli połamać opłatkiem, no i przede wszystkim życzyć sobie tego upragnionego pokoju.
W nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi.
Pamiętajcie, że zawsze tu jesteście kochani, a szczególnie, że kochane są dzieci. Natomiast naszym obowiązkiem jako dorosłych, nieważne jaką funkcję się pełni, i was jako rodziców tutaj, czy tam na Ukrainie, jest miłość i troska o te dzieci.
Вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, Мале дитя благословить.
Chcielibyśmy tutaj, żeby dla naszych gości z Ukrainy to miejsce było drugim domem, a nie tylko ośrodkiem dla uchodźców, żeby oni poczuli prawdziwy klimat, ciepło i rodzinę.
Zrezygnowaliśmy z działalności hotelowej i widzieliśmy taką potrzebę, bo widzieliśmy te pierwsze dni inwazji Rosji na Ukrainę i ucieczkę tych Ukraińców do Polski, w jakiej oni byli sytuacji tragicznej. Nasza pomoc jakby ona wzrastała z każdym dniem.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem naszym.
I dlatego też stwórzmy dzisiaj taką atmosferę takiego domu, takiej miłości. Pamiętajcie, że Pan Bóg przynosi dzisiaj wam nadzieję. Że patrząc na te dzieci, właśnie człowiek doświadczony przynosi właśnie innym nadzieję. Życzę wam tej nadziei, żeby to, co się zło, skończyło, żeby zwyciężyło dobro, żeby była miłość i żebyście to, co doświadczyliście tutaj, na polskiej ziemi, od waszych braci i sióstr, jak żeście ich pięknie nazwali, czyli nas, żeby to nie przeminęło z końcem wojny.
Gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie, świeć.